Siema, ściema, każdy orze jak może.
Jest to taki rowerek, nazywa się S Q R L. E, jazda polega na balansowaniu ciałem. Taki zwykły rowerek, tyle że trzeba ciałem kierować. No i tutaj mamy taką próbę polegającą na przejechaniu slalomem, e, wokół tutaj ustawionych butelek. Nawet całkiem nieźle sobie radzą uczestnicy jak na razie. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej.
Jest to urządzenie typu wheel surf. E, Jest to urządzenie, że tak powiem, troszeczkę skomplikowane. Sama się na tym nie odważyłam wsiąść. E, Dzisiejszym zawodnikom z ekipy turystycznej e, no, wychodzi o wiele, o wiele lepiej niż w trasie szosowej. E, Cała zabawa polega na tym, żeby przejechać, że tak powiem, z asekuracją tego pana tutaj, e, trasę w dół w tym przypadku i żeby nie spaść, tak? Zrobić to w najlepszym czasie.
Zaczynamy do tyłu, w tym momencie przytrzymujemy manetkę i rusza i delikatnie później dociskają kurczaka. Dobra. Dalej, już rozciągamy.
Dobrze, że nogi w miarę zimne, to tak ja liczyłem, że jak coś się będzie działo, to tak było.
Bardzo mnie to cieszy w tym momencie.
Super wrażenia, bomba.
Jest to G-Wheel. Należy przejechać te jakieś dwadzieścia metrów, zawrócić za pachołkiem i wrócić z powrotem.
Jak radzą sobie uczestnicy?
Bardzo dobrze, chociaż muszę troszeczkę pomagać z równowagą, ale nie jest to proste utrzymanie tego urządzenia.
A zabawa przednia?
Super, naprawdę polecam.
O, o. I pełny w prawo, dokładnie. Jeszcze, jeszcze w prawo, żebyśmy... O. Jedziemy w prawo, tak, tak. Tylko musisz pamiętać, żeby wyjechać lewą stroną. No. Już prawie zobaczyłem się. I ten słupek musimy ominąć z jego lewej strony. Także większym takim łukiem. Tak, tak, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze?
I teraz jeszcze, jeszcze.
Jeszcze?
I w pełne w prawo teraz, dokładnie. Pełne w prawo.
Okej, i teraz jak te słupki sobie wejdziemy?
I jeszcze, jeszcze, bo tu, tu jest... O.
O! Chciałam, chciałam sprawdzić hamulce.
Hamulce dobre.
Ja cię. Niesamowite. I teraz co? Tu sobie jeszcze pykniemy łuczek, nie?
Tak, możemy to objechać, dokładnie. Tak, dokładnie, tu. Ale bardziej łukiem, bo pani najedzie na słupek.
Jeszcze? Okej.
Bardzo fajna atrakcja. Szkoda, że taki krótki tor, bo chętnie bym pojeździła z godzinę tym, tym tirem. Już pomału zaczęłam go wyczuwać. E, fajne jest to skręcanie, gdzie trzeba e, bardzo głęboko wjechać e, po to, żeby skręcić. Tak się, ma się wrażenie, jakby się wjeżdżało gdzieś na chodnik albo na pachołki.
Ciężko było, bo zupełnie inaczej niż osobówką, tak wyżej, ciężej, to już jak się przyspiesza, to szybko przyspiesza, jak hamuje, to tam trzeba, on tak się buja, jak się hamuje, ciężko, ale jak się już tam za tymi pierwszymi słupkami się zorientowałam, o co chodzi, to już było lepiej. Najgorzej to tak zacząć, to pierwszy ten łuk i pierwszy słupek, bo tam wszędzie są te lusterka, więc wszystko widać, tylko trzeba zorientować się co i jak.
Ja myślę, że jak na pierwszy raz to super. Naprawdę doświadczeni kierowcy, także można spokojnie puścić ich na drogę.
Dobrze sobie radzą, nie boją się.
Dobrze. Boją się, ale jak już wsiądą i kawałek ruszą, to już jest wszystko w porządku.
Bardzo serdecznie chciałem i tradycyjnie na zakończenie imprezy Państwa powitać. Kochani, czas leci, w związku z czym tym razem mam nawet kartkę. Nie mów za długo.
Mamy tysiąc sześćset. Mamy trzy tysiące, słuchajcie, chłop sam siebie przelicytował. Jednego z nas. Ja to podkreślam, jest jednym z nas. Mamy dwa tysiące, kochani, wielki szacun wydajemy na
Przechodzimy do tej mało istotnej części, która jednak jest dosyć tradycyjną, czyli kto wygrał.
At the ball tonight. Well, it's Saturday night and I just got paid. Full of all my money, don't try to say. I says gone, gone, I had a party. Saturday night, baby, I feel I wanna live it up. I wanna shake it up. I wanna rock it up. I wanna roll it up. I wanna live it up. At the ball tonight.
Były jakieś problemy z samochodem?
Subaru problemy? <laughs> Żarty, narty.
W przyszłym roku, nie? Po drodze napij się tej wody. <laughs> Ale w czasie jazdy.
Sekundkę.
Okej, już.
Jest dobrze?
Bo mamy pięćdziesiąt pięć wjazd, czternasta pięćdziesiąt pięć. Do kamery, a nie, nie będę krzyczała do kamery, a to musi pan to wyciąć.
W szczególności bardzo mi się podoba nocniczek prawie za tysiąc złotych. Obawiałabym się gdzie go zrobić siusiu.
Macha zawsze jak... jak
No powiedział mi, e, odsuwam szybę i jedziemy, no to jedziemy.
Macha, dobra, proszę nam cofnąć się troszkę do tyłu, dobrze?
Koszulka była specjalnie przygotowana na siódmy zlot, żeby misiu mógł być uczestnikiem, ponieważ takich małych koszulek Subaru nie robi dla misiu. A jeszcze miałam powiedzieć, jak ta, tata jechał tirem. No, tatuś nie potrącił żadnego pachołka, czyli dobrze.
Tak jest. Czekaj, bo się zestresuję i się nie zapnę. Janusz, nie kręć, bo to wiesz.
Pamiętajcie, wynik leży w głowie. Jedziecie swoje, tyle ile widzicie, tyle ile czujesz.
Tak, A co, są jakieś ryzykowne manewry?
Nie ma się co spinać. Wynik
Ja mam lepszy ten drugi profil.
Ujęcie nam robią jak Mar Marx, Engels i Lenin.
No żartowałam oczywiście, ja mam jakieś figurki.
Raz. Pamiętaj, nie spinaj się.
Nie spinaj się. Odwrotnie, odwrotnie, tył do przodu ubierasz.
Ej.
Ech.
Dobra. To stres przed kamerą.
Nie, to wszystko było dla pod kamerę, to wiesz, wszystko pod publikę. Mamy tutaj showmana.
Tutaj dzięki mm, dobroci firmy Makieta, firmy King, tak?
Firmy King mamy możliwość obejrzeć makietę bitwy pod Racławicami.
Mhm, mhm. Współpracujemy z firmą Prince i Queen.
Za darmo. Pryncypole.
I Queen. I bardzo chcemy podziękować pani.
I szukamy Wąchocka.
Proponujemy, proponujemy, bo u nas my jesteśmy z Trójmiasta, na Kaszubach jest taki zwyczaj sportowy, że e, jak ktoś ze sobą współpracuje, wymienia się koszulkami. Proponuję, abyśmy to uczynili.
To proszę wyciąć.
Teraz przez konia.
Organizacja do kitu.
Ale tak przyjedziemy.
Trzeba było nagłówki czytać.
Mam nadzieję, że w tym samym gronie się spotkamy, być może w większym gronie. Mam nadzieję, że wszyscy będą w stanie przyjechać i tym razem zapowiadam już z definicji. Karta pływacka jest obligatoryjna, to nie jest dowcip.